Drodzy bracia i siostry, znajdujemy się w szczególnym okresie życia religijnego, liturgicznego. Przygotowujemy się do święta Paschy. To przygotowanie rozpoczęło się nieco wcześniej. Przeszliśmy czterdziestodniowy post, podczas którego szukaliśmy swoich słabych stron, tego, co można naprawić, co można było ulepszyć w naszym osobistym życiu. I kiedy podchodzimy do święta Paschy, w historii tamtych dni sprzed prawie dwóch tysięcy lat znajdujemy bardzo wiele przykładów, postaci, które w jakiś sposób odnosiły się do zbliżających się wydarzeń. Kiedy Pan Jezus mówił o swoich cierpieniach, kiedy mówił, że trzeba prze- przeżyć krzyż, nie wszyscy jednakowo to przyjmowali. I kiedy już następowały ostatnie chwile, też widzimy bardzo dużo różnych postaw ludzi, którzy chcieli koniecznie śmierci Chrystusa. I takich, którzy przyszli zobaczyć, co też się będzie działo. A może jeszcze jeden cud zobaczą. I apostolowie. Jeden okazuje się zdrajcą, sprzedaje swojego nauczyciela. Inni się rozbiegają. Nawet apostoł Piotr mówi, nie znam tego człowieka. I to trzykrotnie zapiera się. I wspominając te wszystkie wydarzenia, świadectwa z Pisma Świętego, my, wiedzący, że zbliżamy się do święta Zmartwychwstania, do tego najważniejszego momentu, zastanawiamy się, z czym my przyjdziemy, czym nasze ręce będą wypełnione w obliczu Zmartwychwstałego. Czy my na swojej drodze Nie wyrzekliśmy się Pana Jezusa? Czy nie uciekliśmy od Niego? Nie uciekliśmy od spełnienia Jego przykazań, bo były nam zbyt trudne albo niewygodne. I to jeszcze dopełni ten obraz, kiedy chcieliśmy zmienić nasze życie. I teraz często widzimy, że nie wyszło być może tak, jak chcieliśmy. I w tym momencie zdawałoby się, że powinniśmy upaść duchem, bo nie ma innego rozwiązania. Staraliśmy się, ale wyszło tak jak zawsze. Ale nie jest tak, bo na krzyżu nawet ten, którego od czci i wiary odsądzano, poprosił Pana Jezusa: wspomnij mnie w królestwie Twoim. I On jedyny, nie apostolowie, nie prorocy Starego Testamentu usłyszeli zapewnienie. On usłyszał: dzisiaj będziesz ze mną w raju. Pan Jezus jego zaprosił, żeby być tam. Choć zdawałoby się, że nie zasługuje na współczucie, a jedynie na pogardę. A u Pana Jezusa nie był zgubioną owcą, ale odzyskaną. I widząc ten moment, będziemy wierzyć, ufać, że również nam wszystkim dane będzie radować się, cieszyć radością zmartwychwstania, tak po dziecięcemu, nie tak jak dorośli, a pełną swoich uczuć, w których nie ma gniewu, zazdrości, a jest jedynie miłość i nie tylko do najbliższych, i ufność wobec każdego, bo w każdym człowieku jest zmartwychwstały Chrystus.